W tym filmie będę musiał przejść 24 godziny na najbardziej ekstremalnym statku duchów w Minecraft. Statek ten służył transportowi chemikaliów, które służyły testowaniu broni biologicznej, ale jest uznawany za zaginiony od lat 60. Jednak często kompletnie znikąd wyłaniał się z bardzo gęstej mgły, a ja jako zwykły podróżnik, zatrzymując się po paliwo w porcie, dowiedziałem się o jego istnieniu. Więc postanowiłem na niego wyruszyć, ale jednak opuścić go będę mógł dopiero, gdy pokonam 4 bossy oraz kreaturę, która wydostała się ze statku po rozlaniu chemikaliów, gdyż teorie głoszą, że owe chemikalia otworzyły portal między światami żywych i umarłych. Ale dowiemy się tego jedynie, gdy to sprawdzimy, co nie? Lecimy. Bra, kurde, te drzwi nie wyglądają zachęcająco. Boję się trochę. Po przejściu przez te drzwi trafiłem do pomieszczenia, w którym znajdował się generator, jednak nie był on już sprawny, pewnie przez brak paliwa, a więc musiałem znaleźć 4 kanistry z benzyną w celu zasilenia go. O, żelazna zbroja, dobra. Pewno lepsza niż to, co mam. Znalazłem jeden z kanistrów z benzyną. Jeszcze 3 i będziemy mogli wyjść z tego pomieszczenia. Dobra, znalazłem 2. Jest trzeci. Jest czwarty. Okej, te drzwi były zamknięte wcześniej. To jest jakaś dziura w tym statku. Kurde, co tu się musiało dziać wcześniej? To oznacza, że ja muszę przepłynąć. Po przepłynięciu przez tę szczelinę moim oczom ukazała się winda, która nie działała, jednak przywrócenie mocy generatorowi dało jej drugie życie, a ona doprowadziła mnie do dużego pomieszczenia, które wyglądało jak kościół. Nie było jednak w nim nic ciekawego, z wyjątkiem książki, której treść brzmiała tak. Nie do końca rozumiem, co autor miał na myśli, więc postanowiłem bez zastanowienia lecieć dalej. Chyba miałem się dostać tutaj. Piętro trzecie. Co jest? Jezu, co to jest? To, czego się tak panicznie przestraszyłem, to ocalały, który niestety nie zachował ludzkiej formy w wyniku wylewu chemikaliów. Te jednak nie zadziałały na ocalałych tak mocno, aby mogły mi jakoś zagrozić, więc się z nimi szybko rozprawiłem. I czemu one tak właściwie są? Tu się ciągle palą świeczki. Mógł tu być ktoś całkiem niedawno. Maczetę znalazłem. Dobra, mamy na pewno lepszą broń niż wcześniej. Po znalezieniu lepszej broni postanowiłem szukać resztę pokojów, jednak nie było w nich nic ciekawego. Co to jest? Jezu, co tutaj się stało? Ten korytarz mi się niezbyt podoba, ale chyba trzeba nim iść. Czemu tu jest dym? Tak, ten dym to najprawdopodobniej był jeszcze pozostałości chemikaliów, jednak całe szczęście miałem na sobie maskę przeciwgazową, a więc mogłem się nim przedostać. Zaraz za tym dymem czekało na mnie jeszcze kilku przemienionych, ale co się działo dalej, to zobaczcie sami. Mam znowu przepłynąć tu chyba. A do góry mogę wypłynąć. A tutaj nie ma powietrza, muszę szybko płynąć, kurde. O nie, tutaj mogę się wydostać gdzieś. Jest. Dobra, dopłynąłem gdzieś, ale co to jest w ogóle za korytarz? Co tu jest? To jest rdza jakaś całkowita. Okej, mamy więcej tych maczet, przydadzą się na pewno do obrony. Boss fight. Dokładnie tak. Właśnie stałem przed drzwiami, za którymi był jeden z 4 bossów znajdujących się na tym statku. Co jest? Jaki on jest szybki. A tym bossem był doktor, który przed swoją przemianą próbował odnaleźć lekarstwo na zarażenie chemikaliami, jednak skutek, jaki otrzymał, jedynie podwoił siłę przemiany, przez co jest 2 razy szybszy oraz silniejszy. O kurde, mocno bije. Dobra, nie, ale efekt dostałem ciemności, kurde. Nie. Dobra, uleczę się. O nie, nie mam już strzał. Ale dam radę, dam radę. On nie jest jakiś mocny. Może będę bił go z maczety. Czemu ja go biłem z tej słabszej broni?
Zabiłem go, dobra. Udało się. Jest.
W taki sposób pozbyłem się jednego z bossów, co jednocześnie przybliżało mnie do opuszczenia statku.
Kurde, prawie bym umarł. Udało się go zabić, całe szczęście. Dobra, mamy z niego kartę kredytową, której musimy użyć chyba tutaj w panelu. Udało się. Okej, uciekamy.
Po walce z doktorem trafiłem do małego korytarza, po którym spotkała mnie kolejna pułapka.
O kurde. Dobra, pojawiło się ich więcej. Okej, ale dajemy radę. Oni nie są problemem. Mam nadzieję, że nie będzie więcej takich jak tamten doktorek. O kurde, karabin snajperski. Mamy do niego amunicję do tego. Okej, na pewno teraz będzie łatwiej o wiele z takimi bossami jak tamten. Kurde, gdzie iść? Tutaj mamy jakąś dziurę.
Nie do końca wiedziałem, gdzie w tym momencie iść, jednak po chwili rozglądania się po pokojach znalazłem to.
Czyli musimy iść tutaj. Pokój 13. Okej, mamy lekarstwa. Lekarstwa nam się przydadzą, więc je wezmę wszystkie. Tu jest jakieś przejście w tym prysznicu. Okej. O kurde, kto tutaj musiał być? Co to są za rzeczy? Dobra, biorę wszystko, nam się może na pewno przydać, skoro daje nie jest bez powodu.
Dokładnie, nie jest tu bez powodu, a jak mogliście zauważyć, z wyjątkiem skrzynki znajdują się również tutaj drzwi, za którymi jest już drugi boss na statku.
Piły motorowe, dobra, taka broń. Okej, wychodzi na to, że tutaj mamy boss fight znowu. Mamy karabin snajperski, myślę, że damy radę. No to co, lecimy. Okej, gdzie ja jestem? Jest.
Następnym bossem będzie Biohazard. Po przetłumaczeniu zagrożenie biologiczne jest czystym zbiornikiem chemikaliów, które zostały w kontakcie z jego ciałem przez kombinezon. A do tego
O kurde, on ma bardzo dużo tych przydupasów. Dobra, leczymy się w razie czego. Dobra, dajemy radę. Ta zbroja naprawdę nam dużo daje. Zombiaki padają od razu prawie. Jezu, to jest on. Kurde, czemu on na mnie w ogóle nie zwraca uwagi? Dobra, damy sobie z nim radę. Też nie jest jakiś mega mocny. Oła, dobra, jednak jest. Bije strasznie mocno. Dobra. Dobra, padł, jest. Dobra, dano jakąś kulę. Nic ciekawego poza tym nam nie dał.
udało mi się pokonać Biohazarda bez problemów, więc została już tylko dwójka bossów do końca naszej przygody.
Test material here. We don't know what the item is. We must test it. Czyli oni chyba tutaj mieli przeprowadzić testy na tej kuli. Ale chyba musimy ją tutaj wrzucić. Tak, otwarło nam to drzwi, okej. Jesteśmy coraz bliżej miejsca, którego szukamy. Musimy się dostać do deku. Tutaj są kolejni. Tylko kurde, ile ich jest? Dam sobie radę na pewno? Dobra, dam radę. Dobra, udało się. Co to musiało być za bakterie, że to jest tyle tych stworów, naprawdę. Tutaj ich jest jeszcze więcej. Ile niewinnych ludzi musiało, kurde, zginąć na rzeczy tych chemikaliów wszystkich. Niestety nie są już ludzie. Bardzo dużo mamy lekarstw, więc myślę, że w razie gdybyśmy trafili na kolejną większą kreację.
Jak już mowa o większych kreacjach, to na taką nie musiałem długo czekać, bo szybko znalazłem się przy kolejnych drzwiach do bossa, jednak to nie on zaskoczył mnie za nimi najbardziej.
Dobra, gdzie ja jestem? O kurde.
To jest druga forma przemienionego, jednak w niej nie zostało już praktycznie nic z człowieka. Przy jakimkolwiek kontakcie z sobą od razu wybucha, co mnie trochę przestraszyło.
One padają na hita. Kurde, one wybuchają od razu. Co jest? Dobra, ja może je będę tym wywalał. Dobrze, że padają na strzała, naprawdę. To jest on, to jest... Co jest za boss? O kurde. Nie, jak one mocne są. Dobra, jeszcze on jest. O kurde, wyszedł.
A to jest nawiedzony, trzeci z bossów na naszym pokładzie. Jest wyposażony w siekierę, przez co jego uderzenia są bardzo mocne, a w dodatku przy głowie ma radio, które jest nam potrzebne, aby przejść do następnego pokoju.
Dobra. Jaki on jest mocny. Dajemy radę, dajemy radę.
Dobra, zagonimy go w róg, zagonimy go w róg, damy radę. Leży. Dobra, udało nam się. Mamy jego radio, mamy radio.
A więc udało się pokonać nawiedzonego, czyli trzeciego z czterech bossów. Zdobyłem również radio, więc mogłem udać się dalej, a do końca został już tylko jeden.
Okej, fajnie, teraz co? Radio musimy wrzucić, mam rozumieć tutaj. Okej, udało się, drzwi się otwarły. Dobra, czy idziemy po prostu dalej? Goodbye Ocean.
W wielkim skrócie książka ta mówi o tym, że kapitan wraz z załogą wyrzucili do morza znalezioną na pokładzie kulę, jednak jeszcze nie znali jej mocy.
Nie mamy wyjścia i musimy iść dalej. O kurde, ile ich tu jest. Tutaj mamy walkę z kapitanem.
Wiadomość, którą przed chwilą przeczytałem, napisał kapitan, czyli ostatni boss, do którego właśnie się udawałem.
To może być jedna z najcięższych walk tutaj, ale zaraz zobaczymy, idziemy tam. O kurde, o nie, co tu jest? Jakie one są szybkie.
Kapitan, czyli nasz ostatni boss, nie jest w szczególności mocny, ale jego głównym atutem jest cała załoga przemienionych oraz ich szybkość.
O Boże, o Boże, ile ich jest. Nie, kapitan mnie bije. Dobra, muszę się O nie. Jak one biją. Jezu, jaki ten kapitan jest mocny. Nie. Biorę lekarstwa. O nie. Dobra, udało się, ostatni wyeliminowany. O nie. Dobra, damy radę. O nie. Muszę zejść. Zaraz musi paść, już tak tyle hitów mu dałem. Nie ma opcji, musi ginąć. Takie mocne rzeczy mam, nie ma... Jest! Udało się. O kurde, dobra, padł kapitan. To chyba był ostatni taki boss tutaj, dobra. Co my tutaj mamy zrobić? Obstawiam, że tutaj musimy wrzucić ten kompas. Dobra, robimy to. Okej, możemy uciekać teraz ze statku. Wreszcie. Okej, mamy tutaj jakieś reload. Co jest? Co to jest?
Pamiętacie może, jak we wstępie mówiłem o kreaturze z innego świata? Tak, ten kompas ponownie otworzył portal, a tym razem to ja musiałem stawić jej czoła w walce. Sam w sobie potwór jest nieśmiertelny, jednak zdobywając 20 serc oceanu z przemienionych, jestem w stanie zamknąć portal oraz go unicestwić.
Co? Co to ma być? Myślę, że to już jest koniec. O nie. Dobra, trzeba ich pozabijać. Nie. Zostaw mnie. Nie. Nie, nie, nie. Ja nie chcę mieć z tym nic do czynienia. O nie, on tu leci. Nie. To musimy włożyć 20 serc, żeby to zabić. Da się je zabić, dobra. I one dropią nam, kurde, mam dopiero dwa, muszę zdobyć ich 20. Dobra. Dobra, mamy 10, jest już połowa. Dobra, to jest kolejne, mamy 13. Mamy 18, jeszcze 2, 1. Jest, mamy 20. Dobra, ale nie ma chyba czasu, muszę tutaj... No dobra, czy on teraz umrze? Umarł. Udało się.
A jeśli chcecie zobaczyć następną część mojej przygody w tym klimacie, to wiecie, co robić.